Kierownicę do Forda Fiesty M K siedem na zamówienie pana Marcela odnowimy i dodamy jej czerwone akcenty. Zdejmiemy starą skórę z gąbką i dobierzemy nowe, tak aby zachować oryginalną grubość i sprężystość. Na końcu pokażę Wam, jak wygląda jej ulepszona wersja. Mamy już obszytą kierownicę z pasującymi kolorystycznie do logo S T czerwonymi akcentami w postaci paska na dwunastej i szwu performance. Zachowaliśmy oryginalne pierścienie, czyli pionowe na górze i proste na dole. Dodatkowo naturalną skórę napę nałożyliśmy na ten plastikowy element, by lepiej współgrał z całością. Co myślicie o takiej wersji? Piszcie w komentarzach.